No jak tam? Jest fajnie, dużo ludzi, dużo fajnych dziewczyn. Tylko jeszcze nie możemy sprzedać biletów. Szukamy klientów na biletów. Na bilety. Żurek poszedł do Maka coś zjeść. Idziemy zaraz do fanzony. Zobaczymy, jak się bawią tam. Co to kurwa z tym plecakiem moim?
Nie, no nic, nie, nie kręć takich scen, jak to jemy, no to nic ciekawego nie będzie, no.
Jesteśmy teraz jakieś kurwa sto pięćdziesiąt metrów pod ziemią.
No czy ja się
Nie pali, ale wydaje, że on nie pali.
Może dotknąć to.
Dobrze, Marek, ty masz kurwa swoje problemy.
Czemu dyskutujesz na tym dziesięć minut?
Pół tego czasu, Co jesteśmy w Kijowie, to ja mogę pozwiedzać.
Wiesz, gdzie samochód stoi?
Musimy kurwa Zatkany znowu.
Broni ci czegoś?
Wiesz, gdzie...
Hello, Polish guys.
Polish guys.
Co tam?
Zostałem zbesztany.
Przez kogo?
Przez trzech ukraińskich policjantów.
Czemu on ma ogon, kurwa?
Powiedzieli, don't drink here.
I co teraz?
Zbieramy ekipę, żeby nie wjebać.
To nie jest takie dziwne.
Nie wiedział.
Nie jest takie dziwne, bo to sprzeczka jest.
To nie
małżeńska.
Te żółte to zboże, czyli bogactwo ziemi. A te niebieskie, Te niebieskie to niebo.
Bogactwo ziemi. O, to niebieskie.
Ale to ściema, bo szlachcic z Polski w czasach drugiej, nie, pierwszej R P.
Popił browara.
Przyjechał ze Śląska i założył tu swoje włości gdzieś tam na Ukrainie.
Szlachcic z Polski ze Śląska? Źle to brzmi.
Ale to prawda.
Ale to prawda. <laughs> Uwierz mi na słowo.
Ale to prawda, uwierz mu na słowo.
No i?
I generalnie flaga re regionu, z tego, z którego pochodził ten
Silezja.
Silezja tak zwana. Silezja, Śląsk, czyli tam
Żydomierz.
Żydomierz, Ordnung, to jest e, żółto-niebieska. Stąd pochodzi flaga Ukrainy.
Amen.
To śniadanie mistrzów.
Podobno, podobno będziemy dmuchać balkomat przed wejściem na stadion.
Ale to nic, kurwa. Co to jest dla Polaka trzy piwa?
Dawaj! O, mocniej! O! Dobry Maciej.
Zrobiliśmy taki kampus mały.
Mały kampus, to my zawładnęliśmy Kijowem.
O tak.
O kur... Daj po długim! Dawaj! Dawaj, dawaj! Runej, Runej! Yeah!
Dawaj! Nie ty!
Dawaj! Yeah! Drą ryja zaraz kurwa jak skapiszonują.
Nie? Za co, kurwa, spocony przecież jestem cały. O tak.
Ninja na ryja! <laughs> Jezu, ninja to...
I to jest to, proszę państwa, idziemy na mecz.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza ninja gra.
Gdzie nasza Polska gra, a e, a o, hej Polska go.
Ole, ole. Już ninja ma używanie, kurwa. Nie ma co w życiu robić, no.
Nie powie, że nie zagramy w Kijowie! Nikt nam nie powie, że nie zagramy w Kijowie! Nikt nam nie powie, że nie zagramy w Kijowie! Nikt nam nie powie, że nie zagramy w Kijowie!
Że nie zagramy w Kijowie, nikt nam nie powie, że nie zagramy w Kijowie.
Druga połowa zaraz. Widzieliście tak coś w życiu? Już?
Nie. Żeby ba bez banderoli, tak?
Nie, nie, nie. O.
O.
A, masz to w Polsce, masz?
Się naładuje samo.
Dzień dobry. Jeszcze nie spaliśmy tej nocy po zwycięskim meczu. Bawimy się.
Zobaczcie. Pociąg jedzie.
A gdzie? Ja, co?
Na rzece. No, no pociąg jedzie na rzece. Kurwa pociąg.
Nie wiem, nie.
A no, nie, jedzie.
A na to...
Chyba tam są tory.
A na to wszystko spogląda
Afrodyta.
Afrodyta. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok.
Ninja po browara skoczył do samochodu.
Zielone karty przyszły. Browar się kończy. Trzeba iść spać. Tyle w temacie.
Ninja po browary do samochodu.
Jeść jednocześnie.
Dobra. Szybka, szybka relacja przed Czarnobylem.
Ostatnie jedzenie zdrowych posiłków. Witaminy, minerały.
Gulasz, kurwa, angielski. dziewięćdziesiąt sześć procent mięsa i kopyt.
Jedziemy do Czarnobyla i nie wiemy, czy wrócimy. Każdy napisał już listy pożegnalne.
Także nie, szukaj, nie szukajcie nas.
I co, Żurek?
Relacja na, na żywo sprzed szlabanu na piętnaście kilometrów od Czarnobyla.
Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy, nie chcą nas puścić. Co robić? No to jest pytanie.
Jakieś propozycje?
Propozycje są dwie. Albo kurwa z partyzanta wjeżdżamy ze szlabanem, albo dać w łapę i wszystko, no. Rozmawiamy teraz z człowiekiem zorientowanym w sytuacji. Daj Boże, może pomoże. Jak nie, jak nie, to dzień zmarnowany.
Tak.
Co by nie było, trzeba się najebać.
Ostatnia prosta.
Trochę prosto. Patrz, wykładzina na ścianach.
Nikt nam nie powie, że nie zagramy w Kijowie. Nikt nam nie powie, że nie zagramy w Kijowie.